Kontynuując naszą wspaniałą tradycję majowych wypadów krasoznawczych, skierowaliśmy nasze kroki na Sardynię. Tutejsze wapienne masywy podziurawione są niczym ser gigantycznymi systemami jaskiniowymi. Ale co chyba jeszcze bardziej niebywałe, jaskinie wychodzą tu na plażę. Wiele z tych otworów to prawdziwe duże jaskinie. Także każdy znajdzie tu coś przyjemnego dla oka. Zarówno przyjeżdżający tu głównie latem turyści typu plażowego, jak też znacznie liczniejsi wiosną i jesienią miłośnicy aktywności górskich. Ot choćby wspinacze na tej słynnej stuczterdziestometrowej turni. Nie jesteśmy tu jedyną grupą grotołazów z Europy. Jaskinie Sardynii są słynne. Znakomita większość z nas dostaje się na wyspę samolotem. Wieziemy ze sobą ogromne ilości tobołków, w tym lin, jak się później okazuje, niezbyt potrzebnych. Członkowie naszej dwudziestotrzyosobowej grupy startują i lądują z różnych lotnisk, ale wszyscy musimy dwie trzy godziny dojechać na bazę. Raz szybko, a raz wolno. Sardyńskie miasteczka, choć często bardzo ładnie położone, same w sobie nie są najpiękniejsze. Pierwszy dzień poświęcamy na plażowanie i zwiedzanie. Ta roso... leniwa część odpoczywa sobie po podróży na plaży. Zażywa morskiej i słonecznej kąpieli oraz ogólnie cieszy się kolorami wiosny. Ta, no cóż, ambitniejsza część wybiera się na spacer do słynnego kanionu Goroppu. Spacer niestety wymaga siedmiuset metrów zejścia i na powrót siedemset metrów podejścia. Wstęp jest płatny, jest to jedna z największych atrakcji Sardynii. Sam kanion, jeden z większych w Europie, jest rzeczywiście całkiem spektakularny. W drugi dzień naszego wyjazdu wstajemy rano i jak należy udajemy się do jaskini. Niestety lokalizacja bazy w atrakcyjnym miejscu nad morzem, w słynącym z czerwonych skał Arbatax, wydłuża nam jeszcze i tak zajmujące długie godziny dojazdy po krętych sardyńskich drogach. Testujemy odporność terenową wypożyczonych samochodów.
A, śmignął jak stary.
Jeśli nawet jednak przeżyją przejazdy przez brody, to jak sobie poradzą z inwazją świń?
Proszę.
Cały samochód uświniłyście! Będziemy płacić wypożyczalni. Dobrze, że nie mój. Po zawarciu rozejmu ze zwierzami. Siu, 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 psz.
Możemy wreszcie zejść pod ziemię. Jaskinia Sarutta de Saedera, czyli po sardyńsku jaskinia Bluszczu, to spektakularny trzynastoipółkilometrowej długości system. Niestety zdołaliśmy go zaledwie nadgryźć. Wstępne partie nie są trudne, ale też i nie ma tam żadnego łatwego miejsca. W ciągu ponad pięciogodzinnej akcji nie udało się nam w zasadzie dojść do głównych ciągów. Niestety pozostało uczucie niedosytu. Żeby się wzajemnie nie blokować, podzieliliśmy się na grupy. Druga grupa też natrafiła na jakieś świństwo. Jaskinia Lovette Canas ma prawie sześć kilometrów długości i pięćset metrów głębokości. Zawieramy znajomość z miejscową fauną. Zarówno w tej, jak i w poprzedniej jaskini jest bardzo ciepło. Mimo znacznej głębokości nie jest rozwinięta pionowo. Nie znaczy to jednak, że jest łatwa. Sporo tu upierdliwych przełazów. Udaje się nam za to znaleźć endemiczną salamandrę jaskiniową. Zwierzę to występuje tylko i wyłącznie w sardyńskich podziemiach. W przerwach pomiędzy akcjami delektujemy się włoską kuchnią. Serce się kraja lokalnym kucharzom. Większość naszej ekipy przez włoską kuchnię rozumie po prostu pizzę. Każdy wieczór, o ile starczy nam czasu, poświęcamy na kulturalną wymianę doświadczeń. Przez kolejne dwa dni będziemy gościć w jednym miejscu. Musimy objechać góry Supramonte dookoła. Udało się nam bowiem tu załatwić zezwolenie na wstęp do czterech bardzo ciekawych jaskiń. Dolina Lanaito to fenomenalnie wyrównany, bezwodny, krasowy teren. Znajduje się tu niewielkie schronisko i kilka słynnych jaskiń. Zaczynamy od jaskini Saoke, po sardyńsku jaskini głosów. Pierwsze sto metrów to trasa turystyczna. Żeby poruszać się dalej, musimy ubrać neopreny. Jaskinia jest bardzo mokra. W okresie wiosennych roztopów funkcjonuje jako duże wywierzysko. Dla polskich grotołazów kąpiel w głębokiej, lazurowej i nie takiej znowu zimnej wodzie to prawdziwa atrakcja. Są tu dwa długie jeziora i trzecie zakończone syfonem. To nie żadne kałuże, do dna jest wiele metrów. Nad końcową częścią jaskini, w rejonie syfonu, znajduje się duży komin, albo jeśli spojrzeć na to z drugiej strony, głęboka pięćdziesięciometrowa studnia, którą można zjechać i zrobić całkiem ciekawy trawersik. Tuż obok wlotu do studni znajduje się ten całkiem duży otwór. To jaskinia Su Bentu, jaskinia wiatru.
Ma piętnaście kilometrów długości i słynie z gigantycznych korytarzy. Saoke poprzez syfon jest częścią tego systemu i jego awaryjnym odwodnieniem. Za niewielkim przesmykiem z kratą, w którym rzeczywiście wieje, szybko zaczyna się bardzo, bardzo długi trawers. Dołem biegnie ciąg wodny, łączący się syfonem z Saoke, a my poruszamy się czymś w rodzaju via ferraty. Dalej jaskinia przechodzi w system ogromnych, rozgałęzionych korytarzy. Eksploracja jaskini trwa od późnych lat pięćdziesiątych. Sam obiekt został bardzo dokładnie skartowany, ale eksploracja jeszcze się nie zakończyła. To kolejna z tych tutejszych jaskiń, którą, żeby zwiedzić dokładnie, trzeba by wnieść tutaj biwak. Wody, które wytworzyły te ogromne korytarze, wypływają po drugiej stronie góry w największym na Sardynii wywierzysku Su Gologone. Niestety nie mamy na tą jaskinię nawet całego dnia. W węższych miejscach faktycznie wicher mąci wodę. Z konieczności ograniczamy się do małego fragmentu jaskini i musimy wracać. Szkoda, jaskinia jest fantastyczna. W głębi doliny ponad płaskowyżem czeka na nas następny cel. Tym razem musimy trochę do niego podejść. Otwór jaskini Tiscali, zwanej też Choda, leży przy dnie wąwozu. Czy w jaskini można się opalać? W tej tak, ale krótko. Każdego słonecznego dnia około południa z górnego otworu wpada tu fenomenalny snop światła. Przechodzi on przez środek głównej sali, tworząc fantastyczne widowisko. Poza tym jaskinia to około kilometrowej długości ciąg krzyżujących się gigantycznych korytarzy. Zwiedzanie nie trwa długo. Tego samego dnia mamy apetyt na kolejną jaskinię. Podchodzimy ledwo przetartą ścieżką do niewielkiego otworu. Tutaj musimy użyć własnej liny. To wielka rzadkość, większość jaskiń jest na stałe zaporęczowana. Jaskinia Eliges Artas ma zaledwie około pół kilometra długości, za to naciekowo jest wyjątkowa. Prawdziwa orgia nacieków powstała tu często na korzeniach drzew. Długo tu można wędrować i cieszyć oczy tą wspaniałą galerią cudów natury. Każda kolejna sala dostarcza następnej porcji estetycznych wrażeń. Popatrzcie zresztą sami. Końcowa sala jest chyba najbogatsza naciekowo. Gąszcz agrawitacyjnie wykrzywionych stalaktytów cieszy oczy z daleka, ale i z bliska warto przyjrzeć się tym niesamowitym formacjom. Można by siedzieć tu naprawdę długo, ale mamy w planie jeszcze jedną atrakcję. To znajdująca się nieopodal całkiem ciekawa via ferrata Bade di Pantumas, położona w ścianach wielkiego cyrku skalnego. Przechodzimy ją z przyjemnością, bo o ile podziemia są naprawdę fajne, to czasami warto porobić coś też na powierzchni. Pomiędzy dniami wypełnionymi akcjami jaskiniowymi utykamy sobie kilka dni restowych.
Część z nas na przykład zwiedza sobie kilka jaskiń turystycznych, takich przygotowanych trochę z partyzanta, jak Grota de Tarquisara, ale zaglądamy też do takiej trochę bardziej profesjonalnie udostępnionej jaskini Su Marmuri, gdzie korzystamy z tego, że jest wiosna, w związku z czym w korytarzach jest nieco więcej wody, a liczne tafle płytkich jeziorek na spągu tworzą wspaniałe widowisko. Tą jaskinię, będąc tu turystycznie, naprawdę warto zwiedzić. Ostatnie dni jaskiniowej działalności poświęcamy na główny punkt programu. Wchodzimy do słynnej jaskini będącej fragmentem najdłuższego na wyspie systemu. Kończy się on w morzu i ma bagatela siedemdziesiąt pięć kilometrów długości. Rozwija się wzdłuż doliny Codula Ilune. Rozciągłość horyzontalna systemu przekracza dwanaście kilometrów, a składa się z czterech wielkich jaskiń połączonych syfonami. Codula Ilune to duża dolina, niewiele ustępująca rozmiarami kościeliskiej. Wydawać by się mogło, że stanowi lokalną bazę erozyjną, ale gdzie tam? Schodzimy w dół i okazuje się, że poniżej doliny istnieje cała sieć podziemnych rzek poniżej powierzchniowego potoku. Akcja zaczyna się od całkowitego przemoczenia w tym ciasnym przełazie. Ale to nie zmartwienie. Wcale nie dokucza nam chłód. Po chwili opuszczamy łożysko podziemnego strumienia i przechodzimy do pięknych naciekowych galerii. Słynna Su Palu, w której jesteśmy, ma długość około piętnastu kilometrów. Aby ją rzetelnie zwiedzić, trzeba by tu oczywiście wejść z biwakiem. My na akcję mamy jakieś sześć osiem godzin. Kluczymy na długości około kilometra, by z powrotem trafić do podziemnego strumienia. Idziemy wzdłuż jego biegu w stronę wodospadu. Wodospad omijamy systemem zjazdów i całkiem ciekawych trawersów. W końcu lądujemy w niemal idealnie prostym korytarzu, którym płynie potężna już całkiem rzeka. To Biały Nil. Nazwa pochodzi zapewne od białych płyt w łożysku strumienia. Pomału zbliżamy się do głównego celu dzisiejszej wycieczki, czyli do ogromnego jeziora. Zaplanowaliśmy tutaj mały rejs. Jezioro wypełniające ogromną salę jest bardzo głębokie. Mimo idealnej przejrzystości i bardzo dobrego światła nie dostrzegamy dna. Gdzieś tam w głębi łączy się syfonem z kolejną jaskinią. Z drugiej strony komory wodospad doprowadza tutaj wody błękitnego Nilu. Zdjęcia z tego miejsca prezentowane onegdaj przez Michała Gradzińskiego były powodem mojego tutaj przyjazdu. Realizacja tego planu zajęła mi bagatela dwadzieścia osiem lat.
Ech tam, cieniasy.
Większość z nas po kąpieli kieruje się z powrotem do otworu, ale jaskinia dopiero się tutaj zaczyna.
Absolutnie wszędzie makarony i cudowny biały kalcyt.
Patrz bliżej, zobacz tam. Tu cieniem pokazuję, widzisz?
Nawet postojna wymięka. O tak, i tam są takie.
Gigantyczne korytarze i sale pokryte są ogromną ilością nacieku. Tylko kilkoro z nas pobiegło dalej w głąb jaskini. Niestety nie było czasu na fotografowanie. I w ten oto sposób kończymy tą bardziej jaskiniową część wyjazdu. Część osób została nieco dłużej. Wynajęliśmy między innymi łódź motorową, żeby obejrzeć sobie dokładnie co piękniejsze miejsca, tam gdzie wapienne góry Supramonte opadają do morza. Słynne plaże Cala Goloritzé, Cala Luna z wielką ilością otworów jaskiniowych. Kupujemy też bilet na duży statek i wejściówki na trasę turystyczną w końcowej części systemu Codula Ilune. Przyznać trzeba, że skojarzenie z piratami z Karaibów pojawia się automatycznie u wszystkich. Można tu też wejść normalnie w piankach poza trasę, ale porzuciliśmy załatwianie zezwoleń w połowie drogi z braku czasu. Może kiedyś. Podróżujemy trochę po wyspie. Zwiedzamy między innymi jeszcze jedną jaskinię turystyczną, ale trzeba otwarcie przyznać, jest beznadziejna. Pomału przemieszczamy się w stronę lotniska. Ta tania kwatera zasługuje na chwilę uwagi. sto osiemdziesiąt metrów metrażu na cztery osoby. No a wyposażenie? No jak z pałacu. Na koniec zaglądamy jeszcze na jedną wiaferatę. Jest całkiem fajna. Oglądamy jeszcze kilka z siedmiu tysięcy istniejących na wyspie nuragów. Pozostałości tajemniczej kultury nuragijskiej sprzed trzech tysięcy lat. Niestety wyjazd, choćby i najfajniejszy, jest zawsze za krótki i zbyt szybko się kończy. Czas wracać do ponurej domowej rzeczywistości.